Cześć, witajcie. Dzisiaj tutaj z Cezarym z grupy EXPLORIDE URBEX będziemy eksplorować opuszczony i nieukończony od prawie dwudziestu lat warszawski biurowiec. Miejsce, które pierwotnie miało być siedzibą polsko-rosyjskiej firmy gazowej EuRoPol GAZ S A, ale zanim przejdziemy już do eksploracji właściwej, to opowiemy Wam w kilku zdaniach historię tego miejsca. Zapraszamy.
Pogazowy moloch, gazowy pałac, szkieletor. Tak warszawiacy nazywają pewien opuszczony biurowiec znajdujący się przy trasie S osiem i ulicy generała Stanisława Maczka. Na początek przenieśmy się do dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Wówczas rządy Polski i Federacji Rosyjskiej podpisały porozumienie w sprawie budowy gazociągów do tranzytu gazu rosyjskiego przez polskie terytorium oraz dostaw gazu do naszego kraju. Później powstała spółka EuRoPol GAZ S A, będąca właścicielem polskiej części gazociągu Jamał Europa. Wówczas zaplanowano zbudowanie biurowca mającego stać się siedzibą firmy. Projektantem obiektu był architekt Tadeusz Spychała, twórca i współtwórca między innymi projektów hoteli Intercontinental, Holiday Inn i Sheraton. Według jego projektu siedziba Europolu miała posiadać dwupoziomowy parking podziemny na trzysta osiemdziesiąt samochodów, korty tenisowe, bar dla V I P-ów, ogród zimowy oraz nowoczesne sale konferencyjne. Prace gruntowe ruszyły pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a budowa rozpoczęła się już w roku dwutysięcznym. Jednak po dwóch latach intensywnej budowy została ona przerwana. Dlaczego? Oficjalnie podaje się, że to było spowodowane brakiem decyzji o budowie drugiej nitki gazociągu oraz ograniczeniem zakresu działalności spółki. W dwa tysiące jedenastym roku wyceniono budynek na siedemdziesiąt dziewięć milionów złotych. Cztery lata później wystawiono go na sprzedaż, jednak nie znalazł się potencjalny kupiec. Finalnie działkę zakupiła w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku firma Dom Development. Można więc przypuszczać, że ten kompleks zostanie rozebrany, a na jego miejscu powstanie osiedle mieszkaniowe wraz z infrastrukturą, póki co na chwilę obecną. Niedoszła siedziba Europolu straszy swoim postapokaliptycznym wyglądem, co nadaje temu miejscu niesamowitego klimatu.
No, jesteśmy już na górze, na pierwszym piętrze. Tak to wygląda. No, obiekt generalnie w stanie surowym. Nie zachowało się tutaj właściwie nic z wyposażenia. Tym bardziej trudno to oczekiwać, jeżeli ten obiekt był nieukończony praktycznie. No ale postapokaliptyczny i modernistyczny pod względem architektury klimat naprawdę jest zajebisty.
I unikatowy pod względem architektury właśnie, jak on, on wygląda przeważnie głównie z zewnątrz. W środku dupy nie urywa, ale zobaczymy, jak to jeszcze będzie na dachu wyglądało wszystko z góry.
Tak, także teraz już będziemy się powoli kierować w tamtą stronę i lecimy na klatkę schodową. I tam z zarysu pokażemy w drodze na pierwszy dach wyższe kondygnacje. Dobra. Wchodzimy w ciemność do klatki schodowej.
No. Nie opłaca się wyciągać światła. No tutaj widzimy jakieś żarówki, lampy, nawet podłączone instalacje elektryczne, ale nieużywane. O. No, po tej stronie musimy uważać. Tam za oknami są bloki, więc może być lekki przypał.
Lepiej nie podchodzić do okien za blisko.
Dokładnie.
Mimo że są brudne, ale może ktoś nas wyczaić.
No od tej strony też. Tam jest ulica.
Tam jakiś, jakaś, co to jest? Nie wiem, co to jest. Jakiś agregat, nie agregat, jakaś skrzynka. Ale lecimy dalej, nie ma co się zatrzymywać.
Dobra, w sumie idziemy wyżej, bo te pomieszczenia po tej stronie będą wyglądać tak samo na kolejnych wyższych kondygnacjach. No to kierujemy się od razu na samą górę. Tutaj jakieś pomieszczenie po lewej.
Co mamy?
Gołębia.
Gołębie. Gołębnik. Kurwa.
Jesteśmy na dachu, ale jeszcze tutaj zobaczę przez tą szparę, co jest tutaj w środku. A no, jakoś nic specjalnego. Dobra. Niezłe widoki od tej strony. Niezłe widoki od tej strony.
Jesteśmy na... Jesteśmy na wysokości ilu pięter? Cztery?
Nie no, więcej chyba. Bo miało być siedem osiem kondygnacji ponad ziemią. No z tej części i tak widok na pełną panoramę Warszawy będzie niepełny. Będziemy musieli dopiero tam na, tam na drugą stronę przejść, to będzie można zobaczyć całą okolicę w całej, całej okazałości.
Tam widać Pałacyk Kultury.
No jak?
Może jeszcze Maria coś rozpatrzymy. <laughs>
Wiesz, jakby sobie dużo szpeiła lawendy.
Tak. Tylko nie ma szpeju żadnego.
Ale też nie. Mam tylko rękawice i kamerę.
Nie, magnezję chyba miał.
Kamerę i czołówkę. I but.
Mhm.
Ale rąk aż takich mocnych.
Nie było, ale za to Się siedział przed kątem, ale to tak jest. Wygląda. Tu mamy wspaniałą konstrukcję. B N T Bio zrobić palcem w dupie, bo dość szerokie pewnie to by było jak dla niego. No. Te profile. Ja bym miał na pewno w gaciach. Pampersów niestety nie wziąłem, ale...
<laughs>
No, zobaczymy, najwyżej.
Prawdziwy mężczyzna nie potrzebuje pampersów. A tutaj z tej perspektywy możecie zobaczyć tę część okolicy.
Tam jakieś elementy leżą. Nie wiem czego. Jakichś dachów, nie dachów.
No faktycznie, jakieś elementy tam konstrukcji, może już zdemontowane, bo generalnie...
Albo jeszcze nie zamontowane.
No albo nie zamontowane, bo generalnie warto jeszcze tutaj wspomnieć, że po tym jak w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku deweloper kupił ten teren, a ta cała działka ma trzydzieści pięć tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, ma oddać ten budynek po prostu do, do rozbiórki, a na miejscu właśnie tego niedoszłego budynku Europolu ma powstać osiedle mieszkaniowe wraz z nowoczesną infrastrukturą. Ale to na razie są plany. Na razie to są plany, a jak z realizacją w rzeczywistości, jak widać.
Dobra, jaki kolejny plan kolejny naszego działania? Trzeba, trzeba zejść na dół do parkingu, tak?
Zjeżdżamy do parkingu. Niestety nie windą. No i na parkingu
Na dwa tysiące wystarczy.
ale nie... Poza tym
To trzeba je ładować.
kupowałem z Biedronki czy z jakiegoś Carrefoura baterie, były dobre na jeden czy dwa dni, a później się zaczęły po prostu właśnie takie schody, że ja pierdzielę, że, że się już to zadobywały.
Aha. Się zaczęły jebać. Aha.
Dobra, to lecimy na dół, na sam dół. Na razie jest ciemno, ale za chwilę nastanie jasność. Teraz będziemy schodzić do miejsca dwupoziomowego, gdzie miał znajdować się parking na trzysta osiemdziesiąt samochodów.
Zaraz tutaj dołączy do nas Cezary z EXPLORIDE URBEX. Tylko musi znaleźć odpowiednie oświetlenie dla klimatu tego miejsca. Także zaraz widzimy się na dole. Dobra, jesteśmy teraz na parkingu podziemnym na poziomie minus dwa. Ten parking miał pomieścić trzysta osiemdziesiąt samochodów w wypadku, gdyby ten budynek został dokończony i oddany do użytku. No dobra, idziemy teraz już pod koniec parkingu na drugą stronę. Tam jest klatka schodowa i zaraz lecimy eksplorować dalej.
Czekaj, zobacz, czy mi się ten mryga dioda, czy nie? Bo nie wiem, czy kameruje, czy nie kameruje.
Mryga się, mryga.
Mryga się. Bardzo dobrze. Wspaniale. Gołębie słychać? Gołębie straszą. Czyli ten budynek nie jest do końca opuszczony. Mieszkają w nim gołębie. Żeby nas nie podziobały.
Jakbyśmy mieli jakąś karmę, to by nas nie podziobało.
No. No i jeszcze elementy instalacji. A jakie dokładnie to się nie wypowiem na ten temat. Elektryczna na pewno. Elektryczna i hydrauliczna. Jakaś taka. A zobacz, to jest taki wielki budynek i w ogóle niewykorzystany od tylu lat, nie? Ile pieniędzy na to musiało pójść, na wybudowanie tego?
No pewnie bardzo dużo.
Na pewno.
Na pewno w milionach, w dziesiątkach milionów, jak nie setkach.
Na pewno. No i chuj. Nawet, nawet nie sprzedali, nikt nie chciał tego kupić. I do wyburzanka, i trzeba zwiedzić, zanim się to wyburzy.
Dobra, już jesteśmy na klatce schodowej. Także wracamy powoli do cywilizacji. Tu już mamy jakieś wejście. Czarek może zgasić lampę. Wow.
Tak to wygląda.
Ciekawe, co by tutaj było. Jakby coś tu kiedyś było.
O, budynek miał być wszechstronny.
Tam mam jeszcze schody.
Widać, to było budowane tutaj na planie tutaj półokrągłym, może okrągłym. Generalnie wiem, że daleko na górze miał być tak zwany okrąglak, czyli miejsce, gdzie miał być bar dla V I P ów po prostu.
Aha. Okrąglaki.
No, coś jak taki mini okrąglak. Tutaj takie schody betonowe nas gdzieś prowadzą. Ciekawe, dokąd nas doprowadzą. O, doprowadziły nas na górę. O. A tutaj jeszcze.
To była winda. Znaczy miała, miała być.
No, tu mogła być winda. Znaczy, planowana nawet była winda.
Miała być. Tu mamy jakieś dwa, trzy piętro. Tu dwa. A do góry jeszcze trochę też mamy.
No, trochę mamy jeszcze do góry. Także lecimy dalej.
Fajnie wygląda na konstrukcja środkowy.
No, niesamowita konstrukcja.
Półkola. Jakby to było ukończone, to by jeszcze fajnie wyglądało, jakbyśmy nie zwiedzili.
No.
No.
No, ale za jakiś czas też nie będzie można już tego zwiedzić, bo może zostać wyburzone. Ale kiedy? Nie wiadomo. Dobra, widzę tutaj specjalnie przygotowane wejście na dach.
Wejście. Tutaj mamy tę całą kopułę, jak to mogę pokazać.
Ten okrąglak i tu mamy drabinę. Także możemy teraz wejść na górę.
Ja lampę schowam, bo się tylko światło.
<laughs> Dobra. To zaczynamy to przedstawienie. Zobaczcie, jak jest wysoko. trzydzieści czterdzieści metrów nad ziemią. Pod żadnym pozorem nie róbcie takich akcji. Jeden fałszywy krok i po was. Kaplica. Dobra. Już trzy czwarte za nami. Także reszta trasy będzie z górki. Tam po drugiej stronie jest Cezary z EXPLORIDE URBEX. I w tym miejscu kończymy ten spektakl. W tym miejscu kończymy dzisiejszą eksplorację nieukończonego, opuszczonego od prawie dwudziestu lat biurowca, który miał być siedzibą EuRoPol Gaz. Jeżeli wam ten film się spodobał, to zapraszamy was do zostawienia łapki w górę, subskrybowania kanału Bizon kliknięcia w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o naszych kolejnych filmach. Zapraszamy też na nasze social media Facebooka, Instagrama, bloga i TikToka, gdzie wrzucamy co jakiś czas tutoriale oraz fotorelacje z relacjami z naszych wypraw. I zapraszamy was również na kanał EXPLORIDE URBEX, na którym za jakiś czas też pojawi się materiał z tej wyprawy, z tej perspektywy. Także dzięki, Czarek, za dzisiaj.
Dzięki wielkie.
I do zobaczenia na następnych wyprawach. Cześć!
Na razie.